Cześć, to już druga część filmu pod tytułem Konstelacje na niebie letnim. Dzisiaj przyjrzymy się wszystkim pozostałym gwiazdozbiorom, które nie zostały omówione w poprzednim filmie. Jeżeli nie widziałeś pierwszej części filmu, to polecam nadrobić. Także zaczynamy. Pierwszy gwiazdozbiór na liście Strzała. Znajduje się ona pod gwiazdozbiorem Liska i z ciekawszych rzeczy to ona ma w sobie gromadę kulistą M siedemdziesiąt jeden. Delfin. W tym gwiazdozbiorze znajduje się bardzo fajna gwiazda podwójna, która nazywa się Gamma Delphini. Źrebie. Ten gwiazdozbiór jest dosłownie jednym z najnudniejszych, bo w nim nic nie znajdziecie. Nic ciekawego tam dosłownie nie ma. Także lecimy dalej. Smok bardzo wysoko dominuje na niebie. Znajdziemy w nim mgławicę planetarną Kocie Oko i trzy galaktyki obok siebie, które są oznaczone N G C pięć dziewięć osiem pięć, N G C pięć dziewięć osiem jeden i N G C pięć dziewięć osiem dwa. Wężownik. Jest tutaj pełno gromad kulistych, więc poszczególnych nie będę tutaj omawiał, ale jeszcze z takich ciekawszych rzeczy to jest tutaj mgławica R O Ophiuchi. Ogon węża. Jest to gwiazdozbiór podzielony na dwie części, bo tak sobie ktoś wymyślił, że podzieli sobie gwiazdozbiór węża na dwie części. Jedna część będzie po lewej stronie wężownika, druga część będzie po prawej stronie wężownika. W tej części, która nazywa się Ogon węża, znajdziemy tutaj mgławicę Orzeł, obok niej gromadę otwartą N G C sześć sześć zero cztery, kolejna gromada, która nazywa się Gromada Grafa i jeszcze z takich ciekawostek to znajdziemy w tym gwiazdozbiorze gromadę N G C sześć pięć trzy dziewięć, która znajduje się na granicy gwiazdozbioru. Ktoś, kto ustalał te granice, stwierdził, że sobie troszeczkę ciachnie tej gromady i jedna część będzie po stronie wężownika, druga część po stronie ogonu węża. Czemu tak ktoś zrobił? Nie wiem, ale tak jest i trudno. Dalej. Strzelec. Ta konstelacja jest dosyć trudna w obserwacjach, ponieważ przechodzi nisko nad horyzontem. Doskonale jest za to widoczna na półkuli południowej, no ale my mieszkamy na półkuli północnej, więc u nas nie ma tak łatwo. I ciężko tutaj omówić wszystko, bo jest dużo tutaj ciekawych rzeczy w tym rejonie, ale z takich ciekawszych jest to mgławica Laguna, mgławica Trójlistna Koniczyna, mgławica Omega i chmura gwiazd Strzelca, oznaczona M dwadzieścia jeden. Skorpion. Również tak samo jak Strzelec, nisko przechodzi nad horyzontem. Ma w sobie charakterystyczną gwiazdę Antares, która zajmuje piętnaste miejsce w najjaśniejszych gwiazdach nieba. Jest ona czerwonym nadolbrzymem, ma ładny taki czerwonawy kolor i jest oddalona od nas całkiem daleko, bo pięćset pięćdziesiąt lat świetlnych. Znajdziemy tutaj też gromadę kulistą Krab, gromadę kulistą N G C sześć jeden cztery cztery, kolejną gromadę kulistą oznaczoną M osiemdziesiąt i mgławicę Niebieski Koński Łeb, która jest podobna do mławicy Koński Łeb. Tarcza. W tarczy znajdziemy gromadę, która nazywa się Dzika Kaczka oraz gromadę otwartą M dwadzieścia sześć. I to już wszystkie letnie konstelacje, ale to nie jest koniec tej serii, bo jeszcze pojawią się inne odcinki z gwiazdozbiorów i będą tam przedstawione konstelacje z innych pór roku. Także oczekujcie i dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach.